He.
O, genik pęk.
Kurde, ja dalej z nią biegam, co jest?
Elegancko.
Tego w czasie, kiedy był ekran ładowania.
Co?
Przeczytałem na internecie, że córka Gordona Ramsaya mówi, że woli kuchnię matki.
Ej, DZ, tutaj po
<laughs>
Gordon Ramsay to jebany krytyk kulinarny i właściciel jednych z najsłynniejszych restauracji świata.
prawej gen jest.
No wiem.
O!
Ej, już.
Ghostface mnie bije.
<laughs>
On kuca! To nieludzkie!
W tej grze nawet kucanie jest cheaterską umiejętnością.
Dobra, naprawimy gena, idę po Pawła.
Mhm.
Pytanie, czy on wcześniej do nas nie przyjdzie.
Nie ma w nim żadnego kurna ducha Wielkanocy.
No.
Podły jest jakiś.
No właśnie.
Bardziej wielkanocny powinien być.
No właśnie.
Już 4 razy pod rząd trafiłem najlepszy test umiejętności.
Aha. No świetny to
No i jeszcze kopię generator, który naprawiałem. Co za menda.
No co za Ghostface, no.
Jak tak mnie bić? Może bym go zauważył, gdyby nie fakt, że jest Wielkanoc.
Jakiś chłop po ciebie idzie.
Co?
Chłop mnie goni.
W sensie wpierdalałem jajko w czasie meczu.
Co? No debil. Ja już swoje wpierdoliłem. Oczywiście jest kolejny coś tam.
Poszedł po ciebie, Pawle.
O nie. No idę generator w głównym budynku robić.
Pawle, teraz i w prawo. O, dobrze, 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 do tego gonicie. Na paletę, szybko. Aj.
Ja chciałem uciekać tam, a ty mi mówisz, że do budynku.
Ja pierdolę. Ta tuneler, o nie, jaka szkoda.
On idzie gdzie indziej.
Na górę cię bierze, ta.
Ach, i teraz muszę klikać spację, nienawidzę klikać spacji.
Nie idzie do was tam.
Nara, paleta na ryj.
Aha. No co, jest kamper! Nie.
Dobra, jak Pawła ściągnę już. Pawle, uciekaj od razu.
Do budynku. Ja w nim jestem.
Za mną. Za mną, ja widzę DZ-a.
No właśnie.
Goni nas.
Weź zasłoń Pawła.
Nie, on cię goni twardo. A, borrow time ci jeszcze zadziałał.
Czemu przeżyłem?
Borrow time.
Bo ten, borrow time, właśnie.
Borrow time.
Mhm.
On cię twardo goni.
No tuneler, mówię.
O.
I teraz ten w haku by się przydał.
Co za Ghostface?
Ale użyłbyś skrzynki na haku jakimś pobliskim u niego.
Czemu on mnie tak goni?
Nie mam.
Co, jak kurwa, jestem celem jego obsesji byłem, czy co?
Nie. Nie ma, nie ma.
Nie, ale możliwe, że po prostu jesteś jego przyjacielem.
Co?
What?
Chodź do tego budynku, do Blaszaka chodź.
Nie mogę, uciekam właśnie.
A goni cię.
Nie, jest niedaleko, o to chodzi. Bo do budynku wchodził właśnie. Pamiętał o generatorze.
Prosto, prosto, no tutaj.
Wiem, mam więź na tym. No słuchajcie.
Tylko że my zaraz gena skończymy ogólnie.
Dobra, walić punkty. Jakikolwiek daj. O, fuck! Zesrałem się, przyznaję.
O!
Boże święty.
No i dobrze, że cię od gena nie odciągnął.
No. No.
Goni ją, goni ją.
Dobra.
Fajnie.
To chodź, wyleczysz. Za kamieniem. O, no nie. O! Boże święty, skąd on...
Mnie trzepnął.
No nie, ma tego.
Ciebie goni.
Ta. Ten ma wezwanie nurski, czy jakoś tak. Tutaj.
Nie, nie ma Nurskoli. Pewnie po śladach po prostu poszedł.
No jak to?
No bo przecież jak ty biegasz, jak jesteś ranny, to takie po prostu ślady zostawiasz, że to jest głowa mała.
Dobra. No w sobie.
Jeszcze ma chyba to, że się wolniej self-care'em leczysz.
Ta, możliwe.
Pawle, jakie on miał perki?
Nie widać, pod koniec widać dopiero przecież.
Dobra, ściągnę cię jak coś.
Nie, róbcie gena. Na razie.
Dobra, widziałem chłopa, pójdę ją wyleczę chyba.
Ta. Lecz. Kampić będzie przez jakiś czas, więc róbcie gena.
Jest obok mnie. A ja go widzę.
No wiem, bo wstał.
Nie, bo chodzi o to, że ona ma chyba tego, że wokół tego go widać.
Nie, ja to mam, ja to mam, ja to mam, no.
A, to ty masz.
Przeszukuję teren, róbcie tego gena.
Ona chce cię ściągnąć ze mną.
No i. Ono będzie, obserwuje.
Dobra, masz borrow time'a.
Dobra.
By chyba było lepiej, jakbyśmy ci teraz ściągnęli, niż byś później.
Mhm.
Na raz.
No dobra, dawaj.
Poszedł?
Nie wiem, chyba kampi za kamieniem, bo słyszę tutaj.
Nie, widziałem, widzę go.
Gdzie?
Widzę go.
Fuck, dedam zaraz. No i dupę. Ech.
Dobra, niech ona się... Dobra.
Tylko że ja teraz Borrow Time'a nie mam.
Może ona ma.
Wątpię.
Gonicie.
Wiem.
Palety tu dawaj do mnie.
Ciebie goni, czy jak?
Goni się dalej. Po śladach poszedł.
No bez jaj.
No to jest tuneler typowy, no.
No tak trochę.
Tak nie trochę, tylko tak trochę bardzo.
No.
Gena szukam sobie.
Ja już dedam.
Wiem.
No nie.
Nigdzie gena nie ma, no.
No niestety.
Jest dobra, później to zrobię. Znowu jest ten. Nurska. Nurska.
Nurska teraz? O kurde. To może być ciężko, bo Nurse Calling na pewno ma.
Może nie, no może niekoniecznie.
Nie wiadomo. Okej, jest biała.
Dobra, ja idę gena do budynku robić. Widzę cię.
A, goni mnie, tralala.
Jak będziesz klepał glebę, to leć do budynku.
Ta.
Znaczy jak będziesz leżał już, bo mam latarkę.
Ta, rozumiem. Udało mi się zwijać, znudziła się. Wiedziała, że będę biegał co chwilę. <laughs> Po prostu idę do budynku już, spokojnie.
Ale my we dwójkę tu kręcimy.
Ta, a, tu jest gen jeszcze, dobra.
Ale możesz po skrzynkę przyjść zawsze.
Nie, mam tu gena już. W ogóle mów, jakbyś klapę znalazł.
A klucz wziąłeś? O Jezu.
Znalazłem go wcześniej, po prostu zapomniałem zdjąć.
Włączyłeś nagrywanie?
No ta, kontynuuję tamten po prostu. Łatwiej się będzie montować później. A!
Paweł, lecę do ciebie, znaczy DZ.
Jak teraz resztę będę tego wrzucał odcinek, to będzie miniaturki będą rysowane po prostu. Kiedyś tak robiłem już. Nie najgorzej mi to wychodziło.
O! Jest w budynku.
I Nurs.
Dobra. No robimy tego gena to. Na mnie nie widziała.
Nudzi jej się.
Na mnie nie widziała? Serio? Okej.
Prędko!
Speed. Fuck.
Tędy ona, o, tędy wyszła. Dobra, ja ją ściągnę jak coś.
O no nie!
Nie, ona...
Kaper!
Face to face. Weź ją odciągnij.
Ta. Jakbym mógł... O, dobra.
Dobra, lag był. Miała laga chyba.
<laughs> Odciągnąłem, dawaj.
Incoming!
Dobra, idź po was, więc ten...
What the fuck?
Lag.
Miałem laga. Desert, przejmij ją. O kur...
Zwiałeś jej. <laughs>
Na górę chodź. Ale mam lagi, ale mam lagi.
Uuu.
Shit.
Dobra, dopadła mnie. Przez mój błąd.
Nie, nie idź na górę pod żadnym wypadkiem.
Wiem, że tam jesteś, widziałem.
Bo później to przejdziesz jeszcze raz te te pliki.
Ho, ho! Okej.
O, genik pęk.
Kurde, ja dalej z nią biegam, co jest?
Elegancko.
O! What? To już nie była teleportacja, to było kurwa... Nie wiem.
Zielona skrzynka jest na górze tutaj w budynku.
Wiszę.
Śmiesznie masz.
Dobra.
Laga miała po prostu wtedy chyba.
Ta. Nilega miała kiedy się do mnie tepała, to tam u mnie jakby po prostu się za mną pojawiło. To nie fair.
Ale ona cię pilnuje.
No tak trochę nieudolnie, bo się dał radę mnie zdjąć, ale okej. No to byś...
Znaczy jestem od tej strony, na której jestem najbardziej wyrażony na jej atak.
No, widzę.
Powiedzieć. Może od tyłu zajdę.
Mogę spróbować sam się zdjąć.
Nigdy, mam borrow time'a. To znaczy, no.
No wiem. Czekaj, ile trwa borrow time?
Że przez 15 sekund jak cię zdejmę, to masz czas.
A, 15 sekund, dobra.
Ona mnie nie widziała, serio.
No ślepa albo kampi po prostu. <laughs> Kurwa, jak fantastyczny kryjówka z drzewem. No dobra, dawaj.
Frajolo.
Ta, jolo.
Ja jednak.
No jolo, no. Pa.
Ja pierdolę. O nie! No właśnie. O to chodziło.
Najgorzej. Nie, ona mnie teraz powiesi.
Borrow time, dobra. A ja muszę spierdalać.
Gonicie.
Pomyślam się.
Ale ona zaraz mnie weźmie, przyszła po mnie. Wzięła mnie i zaraz pewnie... Dobra, chodź się wyleczymy tutaj. W meczku.
Jeśli ma Nurse Calling, to po mnie.
No nie ma Nurse Calling, bo wtedy po mnie nie przyszła.
A, dobra. Tyle dobrego zaznaczyłem.
To, że ma... Albo mnie zignorowała.
Wątpię.
Nie wiem czemu, ale teraz bardzo rzadko ludzie są obsesją w ogóle jakąś.
Rzadko ktoś bierze po prostu te. No, obsesje te. Perki. Ej, dobra, bo szukam was i nie mogę znaleźć. Ja potrzebuję chwilę. O, dobra.
Ale dopiero on się respi dopiero po paru.
Idzie, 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 idzie.
Widzę, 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 widzę. Leci do ciebie.
Dobra, dałem radę.
Tu do mnie za kamień. Gonicie.
To wiem. Fuck, trafiłem. Dobra, dobra. Tak! Idealnie! Dobra. Kurde, wcześniejszy mecz tak fajnie poszedł i się nie nagrał. Kurde. Ech. To szkoda trochę.
Zgubiła mnie, to rozumiesz?
<laughs> O nie!
Się z nią polupowałem przez okno trochę.
Nie fair. No nie.